Kompaktowy ciągnik, który sprawdzi się doskonale podczas zimowych warunków. Poznaj LS Tractor XJ25 z kabiną oraz pługiem do odśnieżania. Marka LS Tractor specjalizuje się w produkcji ciągników klasy premium, a model XJ25 doskonale to potwierdza. Jego główną cechą jest bardzo solidne wykonanie, które przekłada się na wyjątkową bezawaryjność. Model ten został wyposażony w trzycylindrowy silnik diesel o mocy 24,4 koni mechanicznych. Posiada napęd na 4 koła, wspomaganie kierownicy i jest dostępny w wersji z manualną lub hydrostatyczną skrzynią biegów. Do wyboru mamy również rodzaj opon pomiędzy rolniczymi, budowlanymi a trawiastymi. Pług do śniegu, w który został wyposażony nasz zestaw, to produkt polskiej marki 4FARMER. Jest on szeroki na 140 cm i sterowany hydraulicznie za pomocą dźwigni umieszczonych w kabinie operatora. Warta uwagi jest również kabina, która została zamontowana do tego modelu. Jest ogrzewana, dobrze wygłuszona, posiada dodatkowe oświetlenie, system audio, wycieraczki oraz lusterka. Prezentowany zestaw posiada zatem wszystkie cechy, jakie powinien posiadać kompaktowy ciągnik przeznaczony do pracy w zimowych warunkach. Jakość marki LS Tractor pozwala również słusznie zakładać, że model ten będzie nam służył przez długie lata. Jeśli chcesz poznać dokładną cenę oraz specyfikację tego zestawu, wejdź w link w opisie filmu oraz koniecznie subskrybuj nasz kanał.